Witajcie, ja nazywam się Ryszard Kowalak, a to Zestawy Hobbit! Po prostu przejdźmy do rzeczy. Są oficjalne zdjęcia wszystkich czterech zestawów i naprawdę jest o czym mówić. Spójrzcie sami.
We were sailing on waves of silver, there were echoes in the wind. When we raised our sails to capture them, the ship was lifted up and in, and we sang, oh, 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 oh. Now the country that we came from, they play silver melodies, and the kings and queens all write their dreams on silver pages we would read, and we sang, oh, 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 oh. We will cross any water, any water, and if we find there's a song that's getting stronger, we will sound all our silver songs.
Czyli mamy tak. Nowych orków, kolejnego warga w nowym kolorze, Tranduila, Radagasta. Możliwość stworzenia wspaniałej elfiej armii oraz świadomość, że w tym momencie facet, który zapłacił za figurkę Azoga 1500 dolarów, wali głową w ścianę lub upija się do nieprzytomności, ponieważ za tę cenę już wkrótce mógłby kupić takich figurek razem z całymi wielkimi zestawami kilkadziesiąt. Nikt się pewnie nie zdziwi, kiedy powiem, że moim absolutnym faworytem jest tutaj zestaw 79012, czyli Armia Elfów z Mrocznej Puszczy. To właśnie on dostaje status całkowitego must have'a drugiej serii LEGO Hobbit. Poza tym bardzo chętnie również zdobyłbym Radagasta, jednakże wrzucili go do najdroższego zestawu, więc mogą być z tym pewne problemy. No i jeśli chodzi o zestaw najmniejszy, to pewnie zdobędę go, jeśli tylko będzie w jakiejś rozsądnej cenie, bo na razie się na to wcale nie zapowiada, ponieważ jego cena została wyznaczona na 19 dolarów. A ostatni tolkienowski zestaw, który był wyceniony na 19 dolarów, to była Szeloba i Szeloba była sprzedawana po 120 zł.
A więc mówiąc krótko, zdecydowanie za dużo. No i na koniec jeszcze przypomnę o istnieniu recenzji zestawu 79001 Ucieczka przed pająkami z Mrocznej Puszczy z serii Hobbit wszystkim tym, którzy jeszcze jej nie widzieli. No cóż, tyle komentarza chyba wystarczy, żeby wywnioskować, że jestem bardzo zadowolony. To by było na tyle na dzisiaj. My widzimy się w następnym materiale, a do tego czasu trzymajcie się.